Witam wszystkich serdecznie, widzimy się w kolejnym odcinku. Ach, akcja się będzie coś czuję, działa. Jako że nie wczytuję, to pewnie tym razem nie powariują jednostki nam tak fajnie, że będzie można kontrolować, ale no. Ej, ale i tak muszę powiedzieć, że ładnie skontrolowaliśmy. Poprzednio przecież tu się broniliśmy, co nie? Tak i tak, tutaj i w dół i ten Gdańsk nieszczęsny. Potem się jakoś udało nawet. Już chyba wciąż nigdzie nie zrobiliśmy kociołka, poza tutaj jedną prowincją chyba i tu jedną prowincją, co nie? Kiepsko. I nie wiem, co dalej, szczerze. Okej, Kostrzyn niech się utrzymuje. Serio, w sumie nie mam pomysłu. I go... Najgorzej. Miejże w nas opiece Boże. <laughs> Boże, to będzie przewalone. To ja mam teraz wytrzasnąć dywizję. No właśnie, nie ma nic. Fuck. Przyszła maga. Kurde. Znowu odcinek, gdzie chyba będziemy przerypywać wszystko. Ej, w sumie jak się skończy, to będzie można kolejną serię szybciej zacząć. O, ale Jugole sobie dają radę. I w sumie zaraz jeszcze będzie... Brutal ten desant zrobili. Za ile my tą Grecję zapraszamy? Dobra, 2 dni. Nasze bombowce, nasze bombowce nad Berlinem. I w sumie warto byłoby tak zrobić. O, jest Grecja. Co my chcemy teraz zrobić? Jak nas zaatakują, to w sumie Japońców można wezwać w miarę szybko. Z wojska też w ogóle coś mamy? Szybsze czołgi. Że szybciej będą. Żeby się przydało. Wiele rzeczy by się przydało stąd w sumie. Marynarka wojenna na razie nie. A specjalsi by się przydali. Dobra. Celem życia nie jest przeżycie. Dobra, żebyśmy ich wypchnęli, mówię, chociaż z tej części, co nie na Odrze się okopać. Na Odrze tutaj byłoby naprawdę dobrze się okopać. O, Ołomuniec straciliśmy. Dobra. Trzymaj mi ten Ołomuniec na razie, bo kurde, to będzie porażka inaczej. Też się wstrzymaj.
Tu się ładnie chłopaki bronią. Tak, Francuzi ich przecięli, jest dobrze. Tu Jugole widzę też bardzo ładnie dają radę. Już się widzę, wszystko kończy. Wezwij wszystkich. Nie można. Czego Grekom brakuje? Czemu wy nie chcecie? Niebezpieczne granice z przeciwnikiem. Z kim? Z Turkami? Z kim wy macie niebezpieczne granice, ja się pytam. No przecież tutaj wszystko jest bezpieczne, jak się rozglądam. Aha, bo poszliście i macie niebezpieczne granice, dlatego. Super. Okej. Może być, mi to pasuje. Więcej nas to lepiej. Możemy Bułgarów zaprosić jakoś? Nie, i się boję, że zaraz oni do osi dołączą. A tego nam brakuje jeszcze kolejnego frontu. Jak my z jednym mamy problem. Przedtem mieliśmy dwa fronty i też był jeden problem. A teraz z jednym już mamy problem.
Zbiórka!
Kiedyś się, wiecie, musi udać, co nie? Któregoś dnia. Któregoś razu.
Kryjemy się!
Nie wiem, jak my to mamy zrobić. No dobra, zobaczmy może na inne fronty. Może gdzieś indziej będzie łatwiej to ogarnąć. Nie wiem, kliknijmy to. Ale widzę, że to dużo nam nie zmieni.
Tak jest!
Chociaż tutaj i tutaj. To akurat jest dobra opcja.
Pod ostrzałem! Pod ostrzałem!
To się może wstrzymaj tutaj.
Gotów!
Podeślij tą jedną dywizję tak. O.
Ruszać się!
Tutaj, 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 tutaj. Tu nie ma sensu atakować.
Ruszać się!
Tu już jak atakujemy z tymi, to atakujmy.
Pod ostrzałem!
Kurde, korci machnąć tą obronę, ale to tylko w tym miejscu nas atakują.
Za mną! Marsz! Odmaszerować! Szeregu! Zbiórka! Baczność!
Dobra.
Baczność!
Powtórka tutaj ataku.
Gotów!
Poślemy tą dywizję, tu poślemy tą dywizję. Mamy ponad 100 punkcików, co nie? Można je na coś wydać. W ogóle tutaj też możemy coś kupić. No miałem nocne te, no, walki w nocy ogarnąć. Też był znajomy królika, no tak, i Adam Małysz. Weźmy zająca już po znajomości starej. Chociaż zobaczmy, czy nie mamy... Nie, no dobra, zając. Zając wlatuje. A YouTube. No dobra, będzie git. No tak, z zapatrzeniem to kiepsko wygląda, jeśli nie dziwię. Ale jak tak wezmę, nie jest lepiej. Trochę przewalone, szczerze. Może coś takiego się uda? Ej, halo, halo, halo. A, tam się nie... Na zmianę będą nam włazić i wyłazić stamtąd, serio? No bo tutaj mają prowincję. To się nie uda. Nie wiem, tu możemy ich postarać się trochę zraszować. Tak, przez chwilę, żeby nam tu nie włazili. Może się uda. Może. Jest szerokie, głębokie i na północy. No. Chociaż trochę się tu uda coś. Ej, chłopaki, tędy. Wiem, że to dużo nie zmieni, ale... Kiedyś się musi udać, no musimy się gdzieś przebić. Znowu. O, Wielka Rada Faszyzmu. Ciekawe, czyżby dlatego, że Rzym pada i... <laughs> Jest śmiesznie. Boże, myślałem, że ZSRR już tutaj też wysłał. Nie zdziwiłoby mnie to w ogóle. Ale dobrze, póki nas nie atakują ruskie, póty jest dobrze. Czyżby to był mod, gdzie po prostu blokują nam atak na nas? W sumie ten mod może tak trochę oszukiwać, tak teraz myślę. Bo jak to jest dla beki robiony mod, to one umieją tak.
Ruszać się!
Dobra.
Tak jest!
Wylecicie od razu tutaj, nie będziemy czekać ani chwili.
Gotów!
Ty tutaj.
Baczność!
Ty też. Bardziej tu może. O, Majnlisiery! Tak, Grecy, przyjmiemy, przyjmiemy, przyjmiemy wszystkie Majnlisiery od was i lecimy dalej. Tutaj wytrzymują chłopaki w ogóle? Wytrzymują. Rotterdam pada, ale... Akurat Holandia chyba jest skapitulowana, co nie? Yeah. Luksemburg i Holandia kaput. O, 26% mamy udziału w tej wojnie. Francja ma tylko więcej, ale no, jestem w stanie zrozumieć, dlaczego Francja ma tego wszystkiego więcej, bo no ciśnie nieźle.
Tak jest! Za mną! Marsz!
Tak, oni tutaj bardzo... Ale to bardzo nie chcą, żebym wygrał.
Szeregu, zbiórka! Szeregu, zbiórka!
Ej, w sumie tak jak zrobimy teraz, to będzie spoko.
Baczność!
Bo wleci nam dobry sprzęcior. Z flanki w sumie. Dobra, <laughs> zróbmy to w ogóle.
Tak jest!
Peloty by się przydało też porobić, ale wciąż nie zrobiłem ich. Chyba już nie zrobię. Przynajmniej póki jest wojna z Niemcami. I właśnie, przydałoby się tory kolejowe ogarnąć. No. I to ja rozumiem.
Dowódco, wycofują się! Szeregu, zbiórka! Szeregu, zbiórka! Szeregu, zbiórka!
Ty tędy, ty tędy. No i ty pomóż tutaj. Znowu pomóż.
Szeregu, zbiórka!
Znowu pomóż.
Ruszać się! Oddział, stój!
Ty tutaj pomóż.
Baczność!
To nie, Łotysze, podziękujemy wam. Bardzo dobry prezent chcecie nam dać, ale podziękujemy.
Dowódco, wycofują się!
Tędy.
Kontynuować natarcie!
Tędy. Tutaj. Tak zrobimy, może zadziała. Więcej zwalczania partyzantów. Właśnie, przydałoby się właśnie zwalczać tą partyzantkę porządnie. To jest nasze, to jest nasze.
Ten sam rejon.
Duchowieństwo miłuje pokój.
Dobra, nic nam nigdzie nie rośnie. Dobra, tam wrzućmy na chwilę.
Baczność! Pod ostrzałem!
Co tu jest?
Tak jest!
Piłsudski, co ty możesz? Nie będę zastanawiać się, logistyka. Nice. Jak tym się to wszystko uda, to tutaj. To jest dobry kociołek. To jest bardzo powoli idzie, ale to jest dobry kociołek.
Baczność!
Dobra, ten czołg tutaj. O, nice, udało się ładnie.
Gotów!
Tutaj. I tak w sumie atakując jest bardzo dobrze teraz. Czy po prostu się nas naprawdę lękali, albo naprawdę było to zablokowane? To jest dość ciekawa rzecz. Tak jak ciekawe jest to, że Francuzi naprawdę się ładnie rozlewają. <laughs> Tutaj też. Jakie? O, tu to już w ogóle jest tylko okrążonko jakieś widzę. Zaraz ich pewnie kaput. Tu jeszcze się bronią. Boga nam dane.
Wytłumaczy w pięknych słowach. Polska wiara to sprawa państwowa.
Nie.
Tak nam dopomóż Bóg. Dekrety.
I to jest dobre pytanie, czy tak by się udało?
Na krucjaty kadzidła.
Chyba nie. Dobra, niech się cofają po prostu. Niech się cofną. Prawda, ja mam wywalone. Lecisz tutaj.
Tak jest!
Gdzie jest jeszcze jeden czołg? A tu.
Szeregu, zbiórka! Baczność!
No.
Tak jest!
Doskonale. Celem życia nie jest przeżycie. Właśnie, czy ja nie mam czegoś, co zwiększa w sumie... Tu chyba była ta produkcja zwiększona też, no. Broń piechota, broń... Dobra, machnijmy to, bo to są dotkrinki. Dotkrinki zawsze są przydatne.
Szeregu, zbiórka!
Niech wam nie mówią inaczej.
Baczność!
Dobra, do boju, do boju. Ej, ładnie idzie. Naprawdę zaraz ten Wrocław zdobędziemy. Gdzie oni mają jeszcze tutaj? Szczecin, Berlin, Drezno, Praga, Brno. Ta Bratysława nieszczęsna. O, udało się zająć. Dobra. Dobra, to rzućcie mi ich tutaj teraz. Akurat serio teraz mówię. Ta piątka się tu bardzo przyda.
Gotów!
Nie, Estończycy, nie chcemy was. To się, chcemy was, ale nie tu. Nie teraz.
Kontynuować natarcie!
Lewy już ma, lewy już ma. Dobra. Czego ty możesz piechotą być ekspertem? My nie mamy jakiegoś piechociarza tam eksperta? No, mamy. Oj, tam był Milik, czy mi się wydawało? A nie, magik, dobra. A. Już zdziwiłem. Tylko wilk nam został. No trudno. Może wilk, ale za to... A nie wiem w sumie nawet co powiedzieć. Ojoj, Rotterdam naprawdę padło i tu cała okolica... Ajajaj, znowu na Bruksela na linii frontu. No, nie jest wesoło w państwie duńskim. Właśnie, jak Duńczycy? Tam są. Tu się bronią. Tu widzę, że zaraz będą Włosi naprawdę padać. Też już dogorywają. No dobrze, bo wszystko się do Europy rzuci. Nie wygląda to dobrze. Szczególnie dla nas. Ajajaj, jak oni się dogadują, to jest niefajnie.
Odmaszerować!
Szczególnie dla nas.
Tak jest!
Właśnie, czy ja nie mogę przypadkiem tutaj ich awansować za coś? Więcej ataku. Ej, w sumie tu by czołgi świetnie się spisały. Tak, teraz zobaczyłem, że to są równiny, a nie góry już. Kurde, tylko czołgi mamy na drugim końcu frontu i walczą w lesie chyba, tak? No. No oczywiście. Bo jak wiadomo, las to jest naturalne miejsce walki czołgów. Jak w ogóle wygląda?
Kiedyś tam w przyszłości można sobie taką linię bunkrów machnąć. O. Ale to kiedyś. Coś takiego. Dobra, to też. <laughs> Żeby nie było pustych przelotów, tak? No. Dobra, nie ma co kombinować bardziej, bierzemy dalej. Jedziemy, jedziemy.
Szeregu! Zbiórka!
Uuu, włoska wojna domowa. A są nasze i nie nasze Włochy, lol. Hello there, boys. Czyli niemiaszki przywrócili ich, okej, na południu są. A tu jest Regno de Sul. Nie było, że Królestwo Południa, już nie pamiętam. Tam zniszczeni. O, Jugosławia przechodzi przez te Alpy. O. Dobra, Francja ma dostęp wojskowy, to dobrze. Bardzo dobrze. I to bardzo dobrze, że do nas się dołączyli w takim razie. Ojoj, Sedan padł. Się złe rzeczy dzieją. To jest w ogóle jako moja marionetka, o. Ciekawie, ciekawie. Jak to się ładnie nazywa? Państwo marionetkowe po prostu, okej. Katowice, okej. Atak. O, udało się. Dobra, was rzucimy tutaj. Tak ewidentnie teraz. A was wszystkich tutaj. Chociaż trochę lepiej byłoby tak zrobić. Dobra, robimy tak. Tego tylko zostaw mi tutaj. Dobra, do boju. Tu będzie szybko pewnie, bo same piechociarze. To rewolucja feministyczna? Gdzie mnie wyrzuciło?
Pomachnijmy to jeszcze. Nice. To Ruscy zrobili? Stracili cel i od nowa robią. Nie mają jeszcze siły politycznej na to, super. No to przyjmiemy. I Ruscy to są naprawdę powaleni w branie. I to tak mega.
Gotów!
Może naprawdę tak długo walczymy o jakieś główienka. Dobra, i rozumiem, że mogę dokładnie zrobić. Okej, to jest zwalone, bo to zwiększa szybkość badań, a my potrzebujemy koszt. To jest mega głupie. W sensie to ktoś zapomniał chyba o tym, że to się zmieniło. Bo nie wiem, jak to tłumaczyć inaczej. Robić takie bezsensowne rzeczy w sumie. Zmarnowaliśmy.
Dowódco, wycofują się!
Nice! Szczecin padł.
Dowódco, wycofują się!
Wy już tutaj? O, wy już tutaj. Leci ziomek tędy. Dobra, zaraz będzie i Słowacja okrążona.
Szeregu, zbiórka! Odmaszerować!
Dobra, wy tutaj, wy tutaj, o tak.
Szeregu, zbiórka! Dowódco, wycofują się!
Dobra, i ty może tak po prostu, <laughs> żebyśmy też nie przesadzili w drugą stronę. O, likwidacja podatku dochodowego zakończona. Znowu on. Stalin, zostaw nas brutalu. Dałoby się nadrobić ammo. W sensie te karabiny, ale też czołgi lekkie by się przydało. Dobra, wiem już, co będziemy robić. Będziemy te czołgi musieli klepnąć w końcu. Wszystkiego nam brakuje tak naprawdę. Jak się na Niemcach nie wzbogacimy, to przewalone trochę. No to są też niemieckie jednostki jak nic. No kurde, wiedziałem, że to się stanie. Myślałem, że za chwilę.
Może ich nie wezwał tak szybko. Bo ja muszę to dokończyć, tą Słowację. O, Nankin zdechł. O, jest i żandarmeria. My machniemy to. Machniemy. Nie ma gdzieś tutaj szybszych ciężarówek, żeby szybciej je klepać? Pruszczona <laughs> ciężarówka czy coś? Halo? O, super, udało się.
Gotów! Baczność!
Dobra.
Szeregu! Zbiórka!
Idzie ładnie.
Pod ostrzałem!
Może ile on razy będzie suwerenność naszą podważać? O, dobra, zaczął robić tym razem na serio to. Nie jest dobrze, ale możemy Berlin zdobyć. Znowu się stał uzasadniony.
Dowódco! Wycofują się! Baczność!
Tak, polska machina wojenna jest nie do zatrzymania.
Kontynuować natarcie! Oddział stać! Szeregu, zbiórka! Tak jest!
Machnijmy to.
Szeregu, zbiórka!
Tutaj tak. Nice.
Szeregu, zbiórka! Tak jest!
Ty kolego tutaj.
Baczność!
Ty tutaj. Co my dalej chcemy zrobić? Ile do kapitulacji Niemiec brakuje? Bułgarii nie wezwali, nie wezwali. Ciekawe, czy ich wezwał potem.
Tak jest! Baczność! Tak jest! Szeregu!
Dobra, ty może zostań akurat.
Tak jest!
Kurde, śmiesznie, że ta ruska muza tak leci. Czy oni tu mają... Nie, nie mają. Mają teren okupowany. Dobra, już myślałem, że może szybko ich rozwalimy.
Odmaszerować!
Dobra. Czemu się zacięło na ruskiej muzyce?
Już prędzej.
Kontynuować natarcie!
I w sumie
Baczność!
lecisz, ziomek, się zamieniasz z tym tak. Dokładnie. I teraz wasza trójka tutaj. Od tego przyjmiemy wszystko, co potrzeba. Tutaj mówię, powinien być koszt tańszy, a nie ten. Jak ktoś zna autora, może mu przekazać, że jest błąd. Taki dość poważny błąd. Moim zdaniem przynajmniej, bo to mega nie pomaga, a wręcz przeszkadza. O! Francuzi może Sedan stracili, ale wszystko inne odzyskują łącznie z Luksemburgiem, widzę. Boże, znowu. Ile razy ten Luksemburg to mega często kapituluje, zauważyłem. Też to zauważyliście?
Gotów! Tak jest!
No to taka ciekawostka bardziej.
Tak jest!
Tak i tak. Tędy. Ciebie akurat cofniemy, bo w sumie się rozpędziłem za bardzo. Ilonia.
Baczność!
Dobra, tędy. Lecisz tak, tak i tak. Nie wiem, co zostawieni sami sobie w sumie. Milusio, w końcu nasza piechota z artą wytrzymuje jak należy. Wy idziecie tutaj i chyba będziemy kończyć odcinek, jak już Hamburg zdobyliśmy też. Nie wiem, czy jest jakiś większy sens teraz. Dobra, tędy. I tak teraz. No w końcu się musi udać. Widzę, że się udało teraz. Jak im nie zostało więcej już jednostek. Sytuacja będzie kaput. Ej, naprawdę ładnie idzie. Naprawdę ładnie. Jej, Słowacja zdechła w końcu. Dobra, widzimy się w kolejnym odcinku, w tym będzie to wszystko. Przypominam o lajkowaniu, komentowaniu, subskrybowaniu. Hejo!